Co to jest sparing z demonem, co to jest demon? Sparing z demonem to jest umiejętność przeżycia stresującej sytuacji w takim właśnie trybie uważności. Wyobraź sobie, że ktoś na przykład obraża cię, popadasz w gniew, pojawiają się cały koktajl różnych negatywnych emocji. Zwykle twoja uwaga wyskakiwała na tę osobę i następowała obrona, atak i następnie już ta wojna się toczyła nieprzerwanie. Natomiast będę cię zachęcał, żeby tę samą sytuację przeżywać w innym trybie. W momencie, kiedy pojawił się gniew, ten ląd już płonie, ale wyćwiczyliśmy w sobie taką czujność, by zauważyć to, w tym samym momencie przenosimy natychmiast uwagę na to, co się dzieje w nas. Z tamtej drugiej osoby, z sytuacji natychmiast przenosimy uwagę na nas. Obserwujemy wtedy przez sekundę, dwie, to nie chodzi o jakieś długie medytacje, to jest jedna, dwie sekundy, czasami dwa wydechy. Zauważamy, że przechodzi fala gniewu przez nasze ciało, fala różnych emocji, niekoniecznie musimy je nazywać. My bierzemy głęboki wdech i wydech, rozluźniamy się i pozwalamy tej energii troszeczkę popuścić. Sam fakt przeniesienia uwagi już nas wprowadza w taką strefę mądrości, strefę wyboru. Już wtedy jesteśmy uratowani, gdy to potrafimy zauważyć, być może nadal wybuchniemy, być może już było za późno i ten ląd rzeczywiście odpali, ale już zauważyliśmy, że można to zmienić, że można chociaż zacząć obserwować. W następnym przypadku zacznijmy to, tę obserwację przedłużymy. Pomiędzy obserwacją a reakcją nastąpi dłuższa przerwa. Jeśli chcesz nauczyć się medytacji lub utrwalić swoją praktykę, zapraszam do Detoksu Umysłu. To wiedza, wspólne praktyki, wymiana doświadczeń i wiele, wiele więcej. Zapraszam, link w opisie.